Dałem słowo, że jeśli wpadnę na trop twojego ojca, dam ci od razu znać. Dostałem wczoraj faks z jego biura w salonie gier.
Co z tego?
Jak to co? Ten numer nie istnieje od 20 lat. 2 dni przed zniknięciem zjawił się u mnie w środku nocy. Twierdził, że doprowadzi do przełomu we wszystkich dziedzinach, w nauce, medycynie, religii. Nie porzuciłby tego wszystkiego tak po prostu. Nie porzuciłby ciebie.
Mówisz tak, jakbym miał go tam zastać przy pracy. Cześć, synku, trochę się zasiedziałem.
To by dopiero było.
Tata?
Sam.
Kopę lat.
Nie uwierzyłbyś.
Tron. Dziedzictwo.